Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie w Kiku. Zaszłam do Kika i zobaczyłam, że jest tyle nowości, więc postanowiłam wejść i Wam pokazać mniej więcej, co tutaj wleciało nowego. I zobaczcie, jakie są dywany. I powiem Wam szczerze, że ja czatuję na taki dywan na taras. Już Wam mówię, jaka cena: 75 zł, 120 na 180 cm. I Wy mi mówiliście, że są w Action i że są tańsze, więc jak pojadę do Action, a tam nie będzie, to się dopiero wkurzę, nie? Bo chciałam taki o właśnie czarny, tylko tamten, ten jest okrągły, 150 cm średnicy i też kosztuje 75 zł, a właśnie podoba mi się ten czarny. Ten mniejszy kosztuje 60 zł, 80 na 150 cm. Tu jest czarno-biały. No i tu jest jeszcze taki. Zobaczcie, w takich kolorach też ładnie wygląda. No i jakby ktoś nie wiedział, bo no nie wszyscy muszą wiedzieć, to jest taki dywanik na taras. Jak popada woda, to wyschnie. No i tyle. <laughs> Zewnętrzny, o to mi chodziło. Dobra, słuchajcie, jedziemy dalej, jedziemy, jedziemy z tym koksem. Za 30 zł możecie kupić sobie takie serducho. Mogą być tutaj tylko te klamerki. Możecie przyczepić sobie tu zdjęcia, możecie zrobić sobie mapę marzeń, na przykład jak ktoś nie ma, ja mam zrobioną i mnie mega motywuje ta mapa marzeń do działania, więc polecam bardzo serdecznie. Jak widzicie, dużo wjechało takich roślinek i z nowości to Wam pokażę już Wam pokazuję tutaj, momento, momento. Zobaczcie, jaki piękny lawendowy kolor i to kosztuje 30 zł, zobaczcie. I również może być do środka, może być na taras, może być gdzieś na balkon, oczywiście raczej gdzieś pod daszkiem, żeby się to nie zepsuło. 45 zł kosztuje taka girlanda z gałązek i kwiatuszków, zobaczcie. Ta akurat mnie nie ciekawi, ale ta, no, ale ja to raczej <laughs> wolę żywe kwiaty, no ale czasami też trzeba gdzieś zarzucić sztucznych. No raczej gdzieś tam takie girlandy to na Boże Narodzenie wjeżdżają. Okej, 35 zł kosztuje żabcia. Jakby ktoś chciał żabcię do ogrodu, to tu mamy taką żabcię, a obok wystaje żółwik. Zobaczcie, on już jest jedną nóżką w ogrodzie. <laughs> Śmieję się, że wyłazi już stąd, bo on już chce jechać. Tu mamy takie żabki metalowe. Zobaczcie. Takie tutaj różne z kwiatuszkami, tańczące. Jak ktoś chce donicę, zobaczcie, taką filiżankę, duża, 70 zł kosztuje. 7 dyszek, ale jest naprawdę spora. Nie wiem, czy to widać tak, że ona jest duża, ale uwierzcie mi na słowo, jest naprawdę bardzo duża.
I tu mamy świeczki, świeczki, ale to świeczki to będą na święta pokazywane. Idziemy dalej, pokażę Wam nowości. Zobaczcie, jakie tu cuda, jakie cuda, jakie czaple stoją, piękne. Tu mamy takie za 25 zł muszelki. Ciach, pyk. Mój Błażej jak już się zainteresował statkiem. Ja nie wiem, za co złapać, powiem Wam szczerze. Nie wiem, za co złapać, bo tu tyle piękności. Tu mamy takie lampiony solarne, można sobie kupić i też gdzieś postawić na zewnątrz, bo wiadomo, że solarny to ładuje się na słońce. No i wtedy on będzie sobie wieczorkiem świecił. Poczekajcie, pokażę Wam cenę, tylko muszę tutaj sobie jakoś poradzić jedną ręką. I cena takiego lampionu to jest 25 zł. 25 zł. Tu jest następny, ale nie, to nie jest lampion. To jest chyba sam tylko taki słoiczek. Ale możecie sobie wrzucić tam lampki LEDowe i też będzie świetny efekt nocą. Zaraz tutaj zerkniemy, jak to wygląda. Patrzę, czy jest jeszcze jakiś inny kolor tamtych, ale już nie ma. Dobra, pokażę Wam jeszcze tą muszelkę. <laughs> Jejku, naprawdę nie wiem, co mam Wam pokazywać, ale zobaczcie, jaki piękny kolor. Śliczny, 35 zł kosztuje taka muszla. Przepiękna. I tu obok macie taką kremową, bo ona nie jest taka czysto biała, tylko taka kremowa. O tutaj, zobaczcie. Piękne są te czaple. Wiecie co? My mamy... Czy to żurawie? Nie wiem. Czaple chyba. Dobra, nieważne. Powiem Wam, że my mamy u siebie dwa żurawie. To znaczy u siebie przelatują koło nas i cały czas tak krzyczą fajnie. Ja to uwielbiam, jak one krzyczą. Więc jestem bardzo zadowolona, że one co roku wracają. <laughs> Mam nadzieję, że to te same, że one nas pamiętają. 4 dyszki kosztuje taki lampionik, również nowość. Jest solarny, więc pięknie będzie się świecił na zewnątrz. Oczywiście moja mina. Moja mina w lusterku to jest po prostu... Nie, bez kija nie podchodź. Bez kija nie podchodź. Tu mamy wieszaczek, 20 zł kosztuje. Jak ktoś w takim stylu morskim robi sobie albo knajpę, albo jakąś, wiecie, jakiś, nie wiem, pokój, łazienkę, to zobaczcie, ile tutaj tego wszystkiego jest. To tak samo jak w Tedim pójdziecie, to też można dużo tego spotkać. Tu mamy rozgwiazdy, żółwiki, jejku, skrzynie, wszystko jest. I te przepiękne świeczki, które Wam ostatnio pokazywałam, ale widzę, że wjechały jeszcze jedne. Tam, tadadam. Zobaczcie, jakie muszelki wjechały. Ostatnio pokazywałam Wam takie po 3 sztuki były w Pepco, trochę mniejsze, a tu macie pojedynczo. I myślę, że tutaj też fajnie, bo po co nam 3 sztuki, nie? 12 zł kosztuje jedna. No i tu macie białe i niebieskie. Białe i niebieskie. Tam są jeszcze takie łódeczki.
Co my tutaj jeszcze mamy ciekawego? Jeszcze trawy są. O, widzę fajną świeczkę. Jeszcze tą Wam pokażę, bo ostatnio Wam pokazywałam bez tych... Nie wiem, co to jest, bez tej dekoracji tutaj i te kosztują 12 zł. 12 zł taka świeczka. Też fajnie to wygląda, nie? Zobaczcie, tylko taki rzemyk i jakiś, nie wiem, znaczek i już fajnie to wygląda. Tu kosztuje ta trawa 18 zł. Piękny kolor. A tu obok macie większą. Tylko większa już jest w takiej donicy, że nie musicie się stresować, że nie macie doniczki, nie? 45 zł kosztuje, ona jest taka dosyć spora, ale bardzo ładnie wygląda przy tej małej, więc można sobie zrobić taki jakby komplecik. Dobra, jedziemy z tym koksem. Myślałam, że 40 zł, 60 zł kosztuje torba. I to są takie torby składane na zakupy. Moja siostra ma taką chyba z Anglii albo z Niemiec. I powiem Wam, że jak tak się chwyci, to jest tak naprawdę porządnie zrobiona. Jak tą chwytam, to jakoś tak tego nie czuję. Nie wiem, czy macie te torby. Tu mamy inną, a tu jest taka termo. Poczekajcie, może dam radę to jakoś rozłożyć jedną ręką, żebyście widzieli, jak to wygląda. O, zobaczcie, o tak. Więc tu macie taką termo torbę, jak chcecie jakieś lody kupić, czy jakieś mrożonki, czy chcecie iść na jakiś piknik, czy na plażę z jakimś takim, wiecie, zimnym piciem, żeby się, wiecie, szybko nie ogrzało, no to tutaj macie taką torbę. 6 dyszek kosztuje. Pudełeczka kosztują 12 zł, 4 sztuki. Zwykłe takie śniadaniowe pudełeczka. Można teraz sobie zakupić, bo zaraz będzie boom na mrożenie wszystkich owoców w lato i warzyw. 30 zł kosztują te kwadratowe. Lody. Jak lubicie robić sami lody, to zobaczcie, tutaj macie takie foremki, 20 zł kosztują. 2, 4, 6, 8 lodów wyjdzie. 8 lodów i tu macie fioletowe i zielone. No i tu są jeszcze takie ciekawe, zobaczcie, coś innego. Coś innego, trochę w innym kształcie, inne pojemniczki i kosztują 15 zł. Fioletowe.
All of the times I've been there, times I came through.
Tu mamy kosteczki do zamrożenia. I te kosteczki są, jejku, coraz mniejsze te literki, 18 zł kosztują. 18 zł, zobaczcie, mrozicie, wrzucacie później sobie gdzieś tam, nie wiem, do jakiegoś napoju i macie zimny. 15 zł kosztuje taka foremka do 4 kostek, ale miski to po prostu hit. Miski to po prostu hit i te miski są za 15 zł. Zobaczcie, tu macie kiwi chyba. Ale tak podejrzewam, że to jest kiwi, bo środek wygląda jak kiwi. Tu pomarańcza albo grapefruit, pomarańcza. Piękna jest ta pomarańczowa, zobaczcie, jaka ładna.
Taka i takie inne, nie? Te miseczki. Dobra, i jeszcze pokażę Wam cytrynkę. Albo ananas. Nie, to chyba ananas, przepraszam. <laughs> Czyli mamy kiwi, ananas i pomarańcza. I tu są te siateczki, które zawsze się przydają. Przeważnie, tak jak ja mieszkam na wsi, 10 zł kosztuje. A ja mieszkam na wsi, to one są świetne. Jak chcecie coś położyć, jakieś kanapki czy coś i przykryć, żeby muszyska wredne nie wlazły, to one są bardzo dobre. Za 5 zł możecie kupić taką małą miseczkę, bardzo przyjemne w dotyku, taki cieniutki plastik i są jeszcze w kolorze niebieskim. Fajny kolor, nie? Taki trochę inny niż wszystkie. Dobra, odkładamy to. Odkładamy, podnosimy dupsko do góry. Podnosimy dupsko do góry i jeszcze chcę Wam pokazać. O, poczekajcie, bo mi tu Błażejek położył. Za ile możemy kupić taki organizer? Za 60 zł. Organizer do szuflady drewniany. Drewniany, <laughs> powiem Wam, że normalnie bym sobie kupiła, ale jak niczego nie żałuję na przykład na kwiaty czy coś, a na to mi tak szkoda jest 60 zł, ale dobra. Może przyjdą te czasy, kiedy kwiatów nie będę kupowała, to sobie kupię ten organizer <laughs> do szuflady. No i zobaczcie, ile jest miseczek i talerzyków, jejku, słoików, pełno tego wszystkiego. A teraz Wam pokażę jeszcze te, które wjechały nowe. To mamy tutaj takie kubeczki. Tutaj jest taka duża filiżanka. Jak ktoś lubi z takich dużych filiżanek pić, to tu za 20 zł macie dwie dyszki. Tam niżej jest jeszcze trochę inny wzorek. Tu mamy jeszcze w serduszka. A jak chcecie komplecik, to do tego można kupić sobie jeszcze kubeczek.
Please go easy on me, babe.
I ten kubek kosztuje 12 zł. 12. I tu jeszcze widzę miseczki i talerze. Już Wam pokazuję.
Like nothing happened at
Proszę bardzo, takie malutkie miseczki. I malutka cena, malutka miseczka, malutka cena. 15 zł. 15 zł. Naprawdę ciężko jest, jak ktoś ma problemy ze wzrokiem, to współczuję czytać te ceny. Tu są jeszcze takie talerzyki, ale to już są chyba nie od tego kompletu, więc kosztują dyszkę. Dyszkę taki talerzyk i tam, jak widzicie, niżej macie jeszcze talerzyki do tych miseczek i do kubeczków. Można sobie zrobić komplet. Uff, dużo tego jest naprawdę. Powiem Wam szczerze, że nie wiem, co mam Wam pokazywać. O, może pokażę Wam taki talerz na nóżce, może ktoś potrzebuje akurat. I ten talerz kosztuje 25 zł, czyli taka paterka na ciastka, na jakieś bułeczki, na babeczki, na małe ciasto.
Zawsze się to przydaje, nie? Dziewczyny, powiedzcie, w kuchni to zawsze się wszystko przydaje. Dzisiaj wrzuciłam vloga, więc zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania mojego vloga. Pamiętajcie o lajkowaniu, subskrybowaniu, o komentowaniu, udostępnijcie gdzie się da. Dzisiaj życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się, cześć.